Deszcz czy słońce, miło znów zobaczyć się. Już od świtu on się śmieje. Z przyjaciółmi spędza każdą chwilę, z nimi bawi się, śpiewa wciąż i gra. Deszcz czy słońce, zostań z nami. Deszcz czy słońce, miejsce mamy. Witaj, Franklin.
Młodsza siostra.
Franklin potrafił już liczyć i sznurować buciki, miał mamę i tatę, kuzynów i ciotecznych braci. Ale pewnego dnia Franklin poczuł się tak, jakby miał małą siostrzyczkę.
Witaj, Franklinie.
Cześć, misiu. Możesz pójść ze mną na placyk zabaw?
Nie, nie mam czasu. O, znów się obudziła.
<laughs> Ojej, misiu, czy nie za dużo tu tych zabawek?
Nie, muszę się dowiedzieć, którą lubi najbardziej. Zdaje mi się, że to jej się podoba.
A przygotowywałeś się do akrobacji na kółkach?
Jasne, ćwiczyłem w domu przez cały tydzień. Jak tylko tata skończy sprzątać, pokażę ci, co teraz potrafię. Ojej, czy tata już wyłączył odkurzacz? O, o, niestety znowu go włączył. O, o, muszę jej popilnować. Przykro mi, Franklinie, ale jeszcze chwilę będę zajęty.
Nic nie szkodzi, chętnie z tobą poczekam.
Poszukajmy czegoś, co się jej spodoba. O, to będzie dobre. A popatrz, kto tu jest, maleńki króliczek. I wiesz, zdaje się, że on lubi tańczyć. Di du di du di du di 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 du di du di da da. O, Franklinie, zdaje się, że wreszcie znalazłem to, co jej się podoba.
To wspaniale, misiu.
No, maleńka, teraz ty potańczysz z króliczkiem, a ja trochę potrenuję. Żeby dobrze ćwiczyć na kółkach, trzeba być silnym. Ach, dlatego stale robię pompki.
A, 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 no bracie.
<laughs> Powinieneś powiedzieć, och, siostro, misiu.
Jakim ja będę akrobatą, skoro ona chce, żebym się ciągle z nią bawił?
Ćwicz dalej pompki. Może ze mną też się będzie chciała bawić. A kuku!
<laughs>
<laughs> Chyba nie była tak szczęśliwa od czasu, kiedy pierwszy raz jadła banana.
Skończyłeś już sprzątać?
Tak, skończyłem.
Hurra! Szybko, Franklinie, chodźmy na placyk. Bu?
Może ona chce pić z butelki.
Na pewno nie. Niedawno jadła śniadanie.
<laughs> Już wiem, co to znaczy. Bu, to jesteś ty.
<laughs> Polubiła cię, Franklinie.
<laughs> I Bu też ją polubił.
<laughs>
No dobrze, maleńka, ale Bu musi już iść.
Papa, maleńka, do zobaczenia.
Miłej zabawy!
Oto nie ma obawy.
A teraz tata opowie ci bajkę.
No chodź, Franklinie.
Nie mogę stąd wyjść, kiedy maleńka tak za mną płacze. To mi zajmie tylko minutkę.
A, a, coś mi się wydaje, że to będzie bardzo długa minutka.
Eee.
To miło, że poszliście ze mną i maleńką na zakupy.
Nie chcieliśmy, żeby maleńka płakała, a i tak szliśmy w tę samą stronę.
W tę samą stronę, ale dziesięć razy dłuższą drogą.
Bu, bu.
Musimy się pożegnać. Tata skręca w tę stronę, a my idziemy tędy.
Papa, maleńka, życzę miłych zakupów. Jeszcze się zobaczymy.
Zrób papa misiowi i Franklinowi.
Pośpieszmy się, Franklinie, zanim ona znowu zacznie o, płakać za tobą.
O, nie płacz, maleńka.
<laughs> Czy to nie komiczne?
Chodź już, Franklinie. Tata nigdy nie zrobi zakupów, jeśli będziesz wracał za każdym razem, kiedy ona zapłacze i cię zawoła.
No, nie przejmuj się tak. Idźcie na placyk zabaw. Ona zaraz się uspokoi.
Franklinie, idziesz czy nie?
Wiesz, na razie idź tam sam, misiu. Pójdę z twoim tatą i maleńką do sklepu. To nie potrwa długo, prawda, maleńka? Buu! <laughs>
Mhm.
Widziałeś, jak szybko zjechała?
A, a, a.
<laughs> Twój braciszek musi jeszcze trochę poćwiczyć. Pomachaj mu, pomachaj misiowi. Ojej, ona zasnęła. Ciii.
Tak myślałem, wyglądała na zmęczoną.
Ja też się trochę zmęczyłem robieniem śmiesznych min do maleńkiej.
<laughs> Dziękuję ci za pomoc. Zdążę jeszcze wypożyczyć książki w bibliotece.
A ja zdążę się jeszcze pobawić na placyku z misiem.
Hej, widzieliście? Prawie mi się udało. Wisiałem do góry nogami. Chcecie zobaczyć? To mój szczęśliwy dzień.
Świetnie, misiu.
Wspaniale, synku. No co, poczekasz, dopóki nie wrócę z biblioteki, maleńka?
Poczeka, zaopiekuję się nią.
To uprzejmie z twojej strony, ale naprawdę nie musisz tego robić.
Ale jak to zawsze mówi moja babcia, nie można odmówić, kiedy ktoś jest taki milutki. <laughs> Śpi malutka, śpi kochanie, bo już wszystkie dzieci śpią. Śpi malutka, gwiazdki świecą i bliziutko ciebie są. Ojej, zdaje mi się, że ani ci w głowie zasypianie, prawda?
A czemuż to Franklin musi się opiekować twoją siostrą?
Właśnie.
Ale on wcale nie musi, on chce.
To ty jesteś jej bratem.
Oczywiście, ale ona nie chce, żebym ja jej pilnował, woli Franklina. A dzięki temu ja mam więcej czasu na trening. A, a. Udało się! Widzieliście to?
Tak, wreszcie ci się udało.
Brawo, misiu!
Hej, Franklin! Maleńka! Udało mi się! Patrzcie, zrobię to jeszcze raz!
Patrzę, misiu.
Maleńka! Popatrz na mnie! Popatrz na swojego brata!
Bu! Bu!
Maleńka, tutaj jestem! Zaraz zrobię fikołek do tyłu! Maleńka!
Popatrz tam, maleńka, popatrz na misia.
No, szybciej, misiu. Co cię obchodzi, czy ona na ciebie patrzy?
Bardzo obchodzi. Jeszcze nigdy nie widziała, jak robię przewrót do tyłu. Maleńka! Dlaczego na mnie nie patrzy?
Bo woli patrzeć na Franklina.
Tak, ona ma już nowego starszego brata.
Ale ona ma tylko jednego brata, mnie.
Dlaczego nie zrobiłeś przewrotu do tyłu?
Bo chcę, żeby moja siostra to zobaczyła.
Bu, bu, bu.
Bo zapomniałaś już o mi. Przecież to ja robię dla ciebie fikołki.
Jestem maleńka.
To jest moja młodsza siostrzyczka. Powinna się cieszyć tylko na mój widok.
E, I cieszy się, kiedy z nią jesteś, misiu. <laughs> Patrz, jak cię mocno trzyma za szyję. Mi, mi.
<laughs> Tak, maleńka, twój braciszek mi.
Myślę, że bardzo się cieszy, że zwróciłeś na nią uwagę.
Na pewno. Masz rację, Franklinie. Przepraszam, maleńka, tak bardzo chciałem zostać akrobatą, że zapomniałem o tym, żeby być dobrym braciszkiem.
<laughs> Mi!
Chodź, maleńka, będziemy się razem bawić.
A to niespodzianka. Myślałem, że będzie cały czas z tobą.
Nie, ona woli się bawić ze swoim starszym bratem Misiem.
Mama Franklina.
Franklin potrafił już liczyć i sznurować buciki, lubił chodzić na wycieczki i zwiedzać okolice, w której mieszkał. Ale pewnego razu wydawało się, że wyprawa może się skończyć, zanim się jeszcze zaczęła.
Namiot?
Jest.
Latarka?
Jest.
A batoniki?
Są.
<laughs> Ja też wziąłem.
Czy to wszystko, co zabierasz ze sobą na biwak, misiu?
Mam szczoteczkę do zębów. Na nic więcej nie starczyło miejsca.
<laughs> Och, misiu. Proszę, włożę to tutaj, to zmieści ci się jeszcze śpiwór.
<laughs> Dzięki, Franklinie.
<laughs> A teraz, gdzie to ja byłam? Ach, tutaj, duża patelnia.
Wyjąłem. O, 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 a, a, o.
Och, kochanie.
Tato!
Ojej!
O, ale mnie boli. O,
Proszę, oprzyj się o mnie i usiądź.
O, o, o.
Och, tato, aż tak bardzo cię boli?
O, nawet nie masz pojęcia. Patelnia spadła mi na nogę.
Ho, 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 chyba musisz poleżeć z nogą w górze.
O, obawiam się, że masz rację. A tak się cieszyłem, że razem zrobimy sobie biwak.
Tak, my też.
I co teraz?
Nie musicie przecież rezygnować z wyprawy na biwak.
Ale my jeszcze nigdy nie wyjeżdżaliśmy na wycieczkę bez ciebie, tato. Kto będzie robił najcięższe prace? Na przykład kto poniesie te bagaże?
Dziwię się, że tak od razu chcecie się poddać. Dla chcącego nic trudnego.
A?
O?
Co pani ma na myśli?
Myślę, że jeśli się czegoś bardzo pragnie, znajdzie się sposób, żeby to osiągnąć.
Dobrze, ja bardzo, bardzo pragnę wyjechać na biwak.
I ja też.
Zatem znajdźmy sposób, żeby to zrobić.
Mamo, to był świetny pomysł, żeby zabrać wózek.
Zapamiętajcie, dla chcącego nic trudnego.
Właśnie dzięki temu idziemy na biwak.
Oczywiście, to cudowne. Szkoda tylko, że taty nie ma.
Tak, mogliśmy go wieść na wózku.
<laughs> Na pewno by się to tacie spodobało, ale myślę, że wygodniej mu w domu.
He, tak, tu nie miałby krzyżówek ani worka z lodem na nodze. <laughs>
<laughs>
O, rety! Patrzcie, co zostało z mostu.
O, no i co my zrobimy?
Hmm.
Chyba będziemy musieli zawrócić, prawda, mamo?
Zapomniałeś? Dla chcącego nic trudnego. Hmm. Możemy przeprawić się na drugą stronę przy pomocy liny.
Co ty mówisz? Czy to w ogóle jest możliwe?
Oho, jestem królem dżungli!
Juhu!
I jak wam się podobała taka przeprawa?
Było wspaniale.
Cudownie!
Nie mogę się już doczekać powrotu, bo będę mógł to zrobić jeszcze raz.
<laughs> Więc nie żałujecie, że poszliśmy? Teraz ktoś musi się przeprawić z powrotem, żeby przywiązać linę do wózka.
Ja to zrobię.
Ja to zrobię. <laughs> Razem to zrobimy.
Razem to zrobimy.
<laughs>
Połowa drogi już za nami.
Powiem ci, Franklinie, że nie wiedziałem, że twoja mama jest aż taka pomysłowa.
Jestem zaskoczony. Wiedziałem, że jest wspaniałą mamą, ale nie wiedziałem, że wszędzie umie sobie radzić.
Jedno mocne pociągnięcie i pokonamy tę skałę. Pomóżcie mi.
Chodźmy, misiu.
Raz, dwa, trzy. Mocno! Ach! Nasze bagaże!
O nie!
Odpływają.
Jak je wyciągnąć, Franklinie?
Skąd mam wiedzieć? Spytaj mamę.
Cały czas myślę, cały czas myślę.
Oj!
Ojej, nic wam się nie stało?
Nic mi nie jest.
Miałem miękkie lądowanie dzięki misiowi.
O, no tak, już po naszym sprzęcie.
No i już po naszym biwaku, misiu.
Zdaje się, że o czymś zapomnieliście.
Eee, że dla chcącego nic trudnego?
No właśnie.
To znaczy, że można urządzić biwak nawet jak cały sprzęt utonął w wodospadzie?
Tak, nawet wtedy. Chodźcie ze mną. Zbudujemy sobie szałas.
Ach, ach, ach.
Hmm. O!
O, o.
<laughs>
Budowanie szałasu to niezła zabawa.
Tak, ale podczas tej zabawy okropnie zgłodniałem. O?
<laughs> A ja to nie?
A może byśmy coś zjedli?
Dobry pomysł. Tylko że nasze jedzenie też odpłynęło.
Co? Jedzenie też!
Chyba jednak będziemy musieli wrócić do domu.
Wrócić do domu, ale najpierw coś zjedzcie.
O rety!
Ojejku!
Są tu orzeszki ziemne, jadalne kasztany, słodkie ziemniaki i dzika marchew. Wszystko znalazłam w naszym lesie.
A!
<laughs> Myślę, że będzie ci bardziej smakowała, kiedy ją ugotujemy.
Na pewno! Przyniosę drewno ognisko.
Ojej!
Co się stało?
A zapałki? Zapakowałem je razem z namiotem. Jak teraz rozpalimy ogień?
Czy dla chcącego nic trudnego?
<laughs> Dawno temu, gdy nie było zapałek, do rozpalania ognia używano dwóch krzemieni.
A!
O!
Patrzcie! Udało się!
Hurra!
Mm, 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 mm.
Mm, mm.
Było pyszne.
Ale się najadłem.
Mm. Czy możemy iść z misiem na wyprawę?
Na wyprawę? No, oczywiście, że możecie, tylko bądźcie ostrożni.
Będziemy, mamusiu.
Może znajdziemy trochę malin na deser.
<laughs> Mówiłeś, że się najadłeś.
Ale deser jeszcze zmieszczę, znajdę miejsce. <laughs> <laughs> A może za wodospadem odkryjemy tajemniczą grotę?
Może? O, Misiu, patrz! To przecież nasz sprzęt.
Ale w jaki sposób go stąd wydostaniemy?
Hmm, dla chcącego nie ma nic trudnego.
Chyba musisz wezwać swoją mamę na pomoc.
<laughs> Chodź ze mną, misiu. Uważaj!
A, mało brakowało.
Musimy podpłynąć trochę bliżej.
Mam!
Bardzo dobrze, misiu.
Dziękuję, Franklinie.
O, płyniemy coraz szybciej.
Co? A, trzymaj się! Przed nami kamienie!
Trzymaj nasz plecak, misiu! Mocno!
A, ależ on ciężki. Ach, po co mi aż tyle rzeczy?
Widzisz tamte gałęzie? Spróbujemy się ich złapać. O, o!
A, hurra!
Uratowaliśmy się.
Dobrze, że jesteś dobrej myśli, Franklinie.
Dla chcącego...
A, o!
A! Nic trudnego. <laughs>
Całe szczęście, że nic wam się nie stało, ale ciągle nie mogę pojąć, jak wam się udało odzyskać sprzęt.
A jednak się udało. <laughs> Właściwie skoro i tak śpimy w szałasie, to nie wiem, po co w ogóle go wyciągaliśmy.
Żeby to zjeść, Franklinie.
<laughs> No tak.
Znajdzie się i dla mnie jakiś smakowity kąsek?
Tata?
Jak się panu udało nas odnaleźć?
Ha, przyprowadził mnie tu zapach pieczonych kiełbasek.
A jak ci się udało dojść tak daleko z bolącą nogą?
Przecież dla chcącego nic trudnego, prawda, tato?
Masz rację. Pod stopą mam poduszkę, a na wierzchu worek z lodem. Jak chodzę, prawie nie boli.
<laughs>